Zielony.
Mhm.
<laughs> Znowu trzy i chuj.
Ej, a ty mi...
Nie powiedziesz, że...
Nie wiesz, że zatrzymałem się, nie? Weź no dalej, podbierak.
Pomału się robią, bo się poplątało.
No właśnie.
Przynęta jest w tym.
Ale idzie tej.
Drugiego.
Ale ładny. No może drugi podbierak weź.
A muszę drugi, bo przynęta jest na tym.
Zobacz, co robi. Zobacz, co robi. Ej, ale wali, nie? Maciej. Maciej. Ale idzie. Uuu. Nie wiem, co to jest, nie? Ja pierdolę, weź go. Wyciąg go. Wyciąg go!
Zaraz, bo przecież wszystko mu poplątane.
Wszystko są. Ale okoń. Ale okoń wielki. Jo, ale bydle. Uuu, panie. <laughs> Jest ładny okonek. Ja bym powiedział, że bardzo ładny. Zaraz go zmierzymy, zobaczymy, ile on będzie miał. Będzie duży. O ja, jest wielki. Ale wielki okoń. Ale bydle. No to chłopaku, rośnij. Żebyś był duży jeszcze. Taka pięćdziesiąteczka. Ale pięknie poszedł. <laughs> Jest dobrze.